Przede wszystkim zmiany legislacyjne. Tego nie ma obecnie. Bardzo często firmy nie wiedzą, jak wykorzystać naszą technologię, która ułatwia przede wszystkim procesy inwestycyjne, budowlane, odtworzeniowe, jak również w dalszym etapie do Digital Facility Managementu. To jest coś, co będziemy musieli nad tym bardzo dużo pracować, przekazywać tą wiedzę i szkolić kolejne osoby.
Obecnie coraz bardziej tych inwestorów uświadamiamy o tym, jak cenny model B I M jest w projekcie dla nich jako właśnie źródło danych o tym obiekcie. My zajmujemy się akurat nie obiektami przemysłowymi, które często są sprzedawane, przebudowywane i naprawdę taki model to jest bardzo cenna informacja o tym, co właściwie powstało, w jaki sposób możemy to teraz przebudowywać. Tak jak wspominałam na dzisiejszej prezentacji, może to być również baza danych dla popularnego teraz wątku raportowania E S G.
Ja czekam na jakieś regulacje prawne związane z B I M-em w Polsce. A tak abstrahując od tego, myślę, że w najbliższych latach będziemy obserwowali bardzo szybki rozwój tak zwanej sztucznej inteligencji, który pozwoli nam wszystkim na znacznie szybszą obróbkę dużych ilości danych związanych z projektami. Od czego zacząć? To pytanie już jest trochę trudniejsze, dlatego że pierwsze kroki będą się różniły oczywiście w zależności od tego, w którym etap procesu inwestycyjnego, całego cyklu życia budynku jesteśmy zaangażowani. Natomiast wydaje mi się, że takim najbardziej uniwersalnym miejscem na rozpoczęcie jest kontakt z ekspertami ze swojej branży, zainteresowanie się, w jaki sposób wdrażać tę technologię, zobaczyć, że nie jest to takie straszne i rozmawiać po prostu z osobami, które już ten etap mają za sobą i, i mają wynikające z tego doświadczenia.
Bardzo się cieszę, że takie wydarzenia na żywo są organizowane cyklicznie od wielu lat i, i zawsze jest to taki stały punkt w kalendarzu.